Yo, ej, halo, witam was bardzo serdecznie na poważnym kanale.
Słuchajcie, JTM powraca. Nie ma co przedłużać, robimy układ. Wy wbijacie na nasze Instagramy, które właśnie wam się wyświetlają. Piszecie w komentarzu hashtag DJ Marchewa, a my przypinamy serduszko. I przechodzimy już do gry. Dobra, ja będę zaczynał. Coś czuję, że dzisiaj rozwalę. Będę chciał jak najszybciej to zrobić. Taki wewnętrzny challenge, że tak powiem. Dobra, i zaczynamy od jedynki, bo dzisiaj nie przedłużamy. To jest, proszę Państwa, Wac Toja, oczywiście, że Wac Toja. Host Wini, Morda.
Morda! Po prostu morda bez podjazdu. Ja i moja horda zakaz wjazdu.
Tak jest, dobra. Jest punkt. Lecimy numer 2. Wac Toja Perfect.
Dobrze.
Jest. Uff.
Mówię o wygranej, jedynej możliwej. Lecę do innego świata i mam dla ciebie bilet.
No dobra, uwaga, numer 3. Pełnia.
Dobrze.
Fit Kizo oczywiście.
Pełen magazynek i świat pełen pokus.
To ma taki charakterystyczny początek, że mi się strasznie kojarzy z Undertale'em. Dobra, numer 4.
Mówiłeś przed chwilą o czymś podobnym.
Retronutki.
Mhm.
To jest jakieś, musi być spoza płyty. Chyba że to Atari. Wac Toja Atari.
Dobrze.
Jest. <laughs> Przez to, że retro powiedziałeś, że te.
Gram na suce jak na Atari, wciskam guzik, wciskam klawisz, ona lubi takie gierki ze mną.
Lecimy numer... Który?
Piąty.
5. <laughs> Dobra, zaczyna się problem, ale... Wac Toja Fuji.
Piątka?
No.
Nie.
Nie?
Nie.
Kurde. Ajaj, punkt ujemny. Dobra, zostawię sobie piątkę na potem. 6.
Wątpię, że to będziesz znał.
No właśnie też tak wątpię. Dlatego przejdę do siódemki. No to jest oczywiście flamenco.
Tańczę se fandango.
O, ja tańczę se flamenco.
Tańczę se flamenco.
Prowadzę cię głosem, tańcz ze mną. To taniec naszej duszy.
Dobra, i ósemka.
To też dobrze.
Dobra, to jest Fuji.
Tak, dobrze.
<laughs> No, ja rzeczywiście ten początek jest nie do pomylenia, jak już się usłyszy.
No.
Jest luty kuj, poznaj smak skał. Jest żłopie grób, meta i start.
Czyli tamto to musiało być... Czekaj. Czyli ta piątka to...
No.
Skoro to nie Fuji, to co to mogło być? Dajcie mi chwilę. Czekaj, muszę jeszcze przesłuchać kawałek.
No, no, no. <laughs>
No przecież.
No.
Sarius Toja.
No dobrze.
No właśnie, bo...
Tak się dziwiłem, czemu tego nie ogarnąłeś na początku.
No właśnie.
Żeby nie kochać, musiałaby nie znać.
Wybucha klub, pompują serca.
Sarius Toja mi się z tymi samochodami kojarzy, bo tam są samochody.
No, Hot Wheelsy.
I no ta, i tak, a to się zaczyna takimi totalnie innymi nutkami, ale mi się przypomniało właśnie, że to się takimi nutkami zaczyna.
Hot Wingsy.
No, czyli czekaj, czyli zostało mi 6 tylko.
Tak.
Którego nie mam pojęcia, co to jest.
Czyli się poddajesz.
Jeszcze sobie przesłucham, bo mam dużo sekund, ale 14.
Ile masz sekund? A.
To jeszcze sobie przesłucham, ale...
No i tak gdyby się poddał, to i tak by to by się zmarnowało, więc.
No tak, więc mogę przesłuchać. Ponieważ przypominam, że jeżeli ktoś nie odgadnie wszystkich utworów, to czas nie jest doliczany dla uściślenia. Nie piszcie, że można się poddać przed rozpoczęciem i mieć 30 punktów. Nie można tak. 6.
Ten cały syf przeżywa mnie. Ty dalej syp i mów mi, że robię coś źle. Tu każdy.
Dobra, zabijcie mnie, ale tego nie znam.
Nie?
Poddaję się. No to co? 7 punktów, nie? Nie, 6, bo jedna pomyłka.
Mhm. 6, no tak.
No dobra, 6 punktów i nie przedłużamy. Przechodzimy do następnego uczestnika.
Dobra, tak więc zaczynamy. Pora przegrać. Jedynka, nie mam pojęcia, co to jest.
No to dalej.
No to lecimy dalej. Dwójka to jest ciepło ciała.
Zgadza się.
Dobra.
Czuję ciepło twego ciała, mała. Nie przestawaj, czuję, że odlecę z tobą zaraz.
Teraz trójka. Trójkę kojarzę. Może to jest sens życia, nie wiem. Możliwe, ale na razie nie będę strzelał. Teraz czwórka. Czwórki też nie znam.
No dobra, no.
No, albo to jest poza albumu, albo to jest po prostu ze starego albumu. To jest bardzo możliwe. Szóstka to jest 100% ze starego albumu. 100%.
Szóstka?
Tak.
Skoro tak uważasz.
Czyli mówię źle, dobra. Czyli to jest nowy album. Pewnie hit. Może. Dobra, go siódemka, go siódemka.
No to go.
Ósemeczka, ósemeczka. No i ósemka to jest Hot Wheels.
No, w końcu coś.
No dobra, dobra, dobra.
Trapstar, flow masakra, tak z miasta do miasta. Prędkość wypadkowa, zapierdalam, mam trapstar.
No, dwa odgadnięte.
No i chyba tak na tym pozostanę.
Brawo. Nie no, nie możesz na tym zostać.
No tak. <laughs> No tak.
No przesłuchaj się dłużej jakiegoś.
No niby jakiej?
No nie wiem, no jakiegoś co ci się kojarzy. Na przykład trójkę mówiłeś, że kojarzysz.
No bo kojarzę to.
No to przesłuchaj sobie dłużej trójkę.
No. Wysłuchałem i totalnie mi się sens życia znaczy, nowa płyta to jest na 100%, ale co to jest?
No jest nowa.
Co?
Jest nowa.
No, tak.
Turbo Boost.
No tak.
Tak.
Turboboost. Ale co to może być? Nie wiem, prawda jest taka, że po prostu sobie przesłuchiwałem chyba 5 kawałków z płyty. I to wszystko, bo one były najlepsze. Moim zdaniem. I tyle. Sens życia?
Nie ma takiego numeru nawet.
Nie ma?
Nie ma.
A nie, to było coś innego, dobra, nieważne.
A. Masz tu punkt karny.
No tak, mam.
No, to masz jeden punkt.
No. <laughs> No dobra, poddaję się.
<laughs> No. Nie, no nie możesz, no przesłuchaj.
No to...
Przesłuchaj czegoś innego, no nie wiem.
Dobra, ale to bez sensu, skoro będę słuchał, ale nie będę znał.
No ale to chociaż przesłuchaj.
To sobie przesłucham.
Bo my tak nie przedłużamy, to jeszcze nie wyjdzie 10 minut i co wtedy?
O nie, co wtedy? Więc co mi zostało?
1, 3, 4, 5, 6, 7.
Dobra, to przesłuchajmy sobie ósemki.
Nie, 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 to już ja ci mówię, nie, nie słuchaj ósemki.
Tak, bo jest fajna. Tak. To przesłucham sobie siódemkę.
No to siódemki.
Chcę tylko słodko śnić o tym, co dziś.
Słodki sen.
Tak.
Dobrze.
Wcale już nie słyszę cię, skończył się ten słodki sen. W płuca wdycham nowy tlen.
No.
No dobra, ale
Ale dlatego, że to było na początku to słodko śnić i w ogóle. No tak, to bym nie wiedział.
No.
Dobra, tak więc kończymy z wynikiem 2 punktów. To jest przełomowy wynik dla poważnego kanału. Oczywiście nie mówię tego po to, żeby przedłużyć do 10 minut.
Coś jeszcze masz do powiedzenia? Jakąś mowę końcową może?
Mowa końcowa. Wbijajcie na Instagrama, gdzie wrzucamy tam świetne zdjęcia,
Czekaj, czekaj, czekaj!
gdzie Daniel dobija do ilu? 600 już chyba?
Poczekaj.
Czy nie?
Teraz to powiedz i się przesuń.
No. Zapraszam na Instagrama, gdzie wbijamy tam przełomowe liczby.
Tak.
Tak.
Mam 555 followersów.
Mam...
Dzięki
Wam.
wam.
Mam 1715 chyba.
Kupował.
Buty.
Dobra.
<laughs>
Jeszcze trochę, jeszcze trochę, gadaj.
Dobra. Tak w ogóle wiecie, to jest DJ Marchewcon. W ogóle dostałem SMS-a ostatnio, co nie? Od nieznanego numeru. Było tylko napisane Boruwa. I tak patrzę.
A co było napisane w SMS-ie?
No. Było napisane, że yo, ej, siema, niedługo was zniszczę. Będę robił diss. A i tak, o, co, będzie diss?
Wow, to brzmi jak cliffhanger.
Wow.
Dobra, możemy kończyć.
No trochę tak.
Siema.
Yo.